Zawsze spotykamy się w tym najwspanialszym okresie chwilę przed, przed zarówno kameralnym latem, jak i normalnym czasem. I pokazuje to, że spotykamy się często, pokazuje, jak czas szybko biegnie. Siódme, szanowni państwo, kameralne lato. Wydaje się, że rozpoczęliśmy niedawno tą imprezę. Przynajmniej z mojej perspektywy tak to wygląda. Już po raz siódmy spotykamy się i będziemy z jednej strony mogli podziwiać pracę, intelekt młodych ludzi, młodych twórców, ale i też to, co zostało już powiedziane, będziemy mogli choćby profilaktyce poświęcić pewną część całego spotkania.
Przyciągamy nie tylko Radomian, ale także przyciągamy różne inne osoby, więc ten festiwal jest otwarty dla wszelkich twórców i entuzjastów sztuki filmowej. Ja się bardzo cieszę, że mogę z Wami tutaj być po raz kolejny i znowu będziemy miały, mieli, przepraszam, szansę się spotkać. I, i cóż, i cieszę się też, że po raz kolejny odkrywamy Radom i odkrywamy możliwości, które to miasto daje. Nie tylko w postaci konkursu, który był w ubiegłym roku, ale także tradycyjnie już oczywiście w postaci penetrowania plenerów filmowych, które, które też Radom ma do zaoferowania.
Film może być świetnym materiałem do wsparcia działań profilaktyki policji na Mazowszu i też z takimi zamiarami przystępujemy do tego projektu. On, jak Państwo się zorientowali, troszeczkę będzie zmodyfikowany w stosunku do roku ubiegłego, bo w roku ubiegłym założyliśmy, że produktem finalnym wykonanym przez młodzież tu i teraz będziemy mogli wspierać działania profilaktyczne. Teraz ten projekt troszeczkę zmieniamy. Konkurs będzie wybierał projekt, film, który będzie nas wspierał w działaniach profilaktycznych.
Ogłaszamy konkurs na realizację spotu, spotu promującego, obrazującego pracę funkcjonariuszy mazowieckiej policji i promującej, promującego garnizon mazowiecki. Czyli jak gdyby już w tej chwili zaczynamy wykonywać działania związane z kameralnym latem. Ten konkurs będzie rozstrzygnięty w czasie festiwalu. To jest dodatkowy element, nie wiem, czy to jest dla Państwa jasne. W tej chwili, jutro, pojutrze wyjdzie, wyjdzie ogłoszenie o konkursie na ten spot. Ten spot, ten konkurs jest dla wszystkich, mogą brać w nim udział i profesjonaliści, i amatorzy. Mamy nadzieję, że będą fajne prace.